Uff, dzień dobry, witam. Ja jestem Sharknes, a to jest pierwszy odcinek w 2022 roku. Nagrywam to o godzinie 11:21 w sobotę. Zapraszam do oglądania. A więc mamy nowy rok. Z tego chcę wam życzyć szczęśliwego nowego roku, żebyście byli zdrowi, dobre oceny, no. Tak samo jak wy mi musicie mi życzyć dobrych ocen, bo wiecie, no. Dobra, przechodzimy do filmu. Dzisiaj sobie gramy w Madfuta. Oczywiście tytuł będzie inny, że po prostu <coughs> szczęśliwego nowego roku. No. Dobra, ułożymy sobie jakiś drafcik na początek. O, nowe karty. Szkoda, że mi się dopiero to teraz pojawia, a nie przedtem. Dobra, bierzemy Bruno, bo ja najczęściej robię draft z Premier League. Hagi czy Kante? No jest też De Bruyne, ale De Bruyne tak z 48 tysięcy kosztuje. No Kante jest droższy, to ja wezmę tego Kante. Nie ma Premier League, więc ja sobie wezmę na przykład Koreę. Tutaj mamy Martiala. LOL. Dobra, bierzemy Martiala. Tutaj mamy Kuckę. Teraz tutaj mamy Ndidiego, chyba że ktoś... Nie, jest Ndidi. Dobra. Co mamy dalej? Cornet. Chilwell. Ale wezmę Corneta, bo on więcej na rynku kosztuje. Jest Van Dijk! Łocie panie. Dobra, jeszcze Gomez i będziemy spełnieni. Ale tutaj już raczej nie będzie, bo to same złote, zwykłe karty. Dobra. Co my tutaj mamy? Traore Machle. <clears throat> Przepraszam bardzo, ale jak tak dużo rozmawiam, to nie dycham i jakoś mi się tak... No kaszel mnie bierze, wiecie, o co chodzi. Dobra, Machle. I tutaj mamy Martineza, więc bardzo fajnie. Czekajcie chwilę. Dobra, widzowie, już jestem i no małe nieco, nieco. Tutaj mamy Handanovicia pod ocenę ogólną, albo Gulácsiego sobie wezmę, bo to jeden chuj. Przepraszam za takie coś, ale... <laughs> Dobra.
Co my dalej mamy? Lucas. Jago. Lucas. Tutaj mamy dalej tego pana. No kurde, no trzeba będzie tego Machle i Kuckę i Koreę zamienić. Bo oni nam mało zgrania dają. McTominay. Tutaj pójdzie sobie chyba... A nie, daje +1 zgrania, dobra. Yazici. Ruben Dias 8 7, 8 7. Dlaczego? Dobra, zamiast Machle na razie wejdzie. Przepraszam bardzo. No już siebie nie mogłem powstrzymać. Koreę trzeba zamienić. Arnold. Christian Pulisic. Ale nie mam skrzydłowych. Jest Foden. Kurde, miałem... Dobra. Mbappe. O, i cyk, i się ładnie, ładnie łączy z Martialem i Kante. Dobra, możemy tak zostawić. A Foden może... A jednak nie, bo traci zgranie. Dobra, widzowie, to ja jakoś poukładam ten draft, żeby wyszedł mi jakoś, nie wiem, 186. No wiem, że jest ocena ogólna 86, ale no nie będzie już więcej zgrania, chyba że coś tutaj wymyślę, nie? Dobra, to się zaraz widzimy. Dobra, widzowie, ja to jakoś już poukładałem. Wyszło mi 186, tak jak na początku mówiłem, to jest moja ławka, tak musiałem tylko poukładać. Zawsze na rezerwie są takie słabe karty, wiecie, o co mi chodzi. No kto by nie wiedział. Dobra. No... Mam napad marzeń. Martial kosztuje teraz 800 tysięcy, a Mbappe milion. Więc bardzo fajnie. Kante kosztuje 700 tysięcy, Bruno chyba 400 tysięcy, McTominay to tam 1000 chyba, Ndidi to ja nie wiem, Cornet tak 40 tysięcy, Van Dijk to Team of the Week kosztuje też chyba 400 tysięcy. Romero nie wiem, Ruben Dias można go wysnajpić za jakieś 28 tysięcy, Martinez to nie wiem. Dobra, bierze mi 186, top 55%. Uff, dobra, gramy mecza z Leeds. Leeds United to tam słabe, ale w Matfucie wszystko jest możliwe, bo na easy to ja przegrałem normalnie 5-3. A jeszcze miałem Ronaldo, Messiego w składzie, Mbappe też chyba. Coś tam było. I przegrałem 5-3. Z, nie pamiętam, z CBC Junior? Jakoś tak, nie wiem. Coś tam Junior tam było w tym klubie. Dobra. Cornet czy Van Dijk? Mnie się wydaje, że Cornet, no. Ale to duża różnica. Aha, bo by byłby karny, jakbym źle. Dobra, bo dopiero co wstałem i mózg mi się nie obudził. Pierwsze zawsze. Aj. Dobra. Proszę, no, nie będę mówił widzowie, bo ci piłkarze na mnie nie znają, ale no panowie, no wygrajmy to. Diego Llorente. 2-0? Nie. Ja sobie kogoś wpuszczę na przykład. O, a dobra, dobrze, dobrze, bo myślałem, że McTominay wchodzi. A ja zapomniałem, że ja go miałem w składzie wyjściowym. Co my tutaj mamy? To jest ten. O kurde. Rodrigo. James? Myślałem, że Rafinha. Bo coś tak myślałem, że Mbappe i James to na pewno odrzucam. Ej, błagam. Uff, Jezu, dobra. Dwójeczka będzie? Tak, Mbappe, gol, asysta Kante. Dobra, 35 tysięcy monet, no ledwo wygraliśmy. Ej, znów jest jakiś glitch, że jest wszystko za 100 monet. Przepraszam, za 0 monet. Dobra, no to otwieramy, widzowie. Mega pik. Ohoho. Ronaldo, okej, biorę Ronaldo. Dobra, Fuk, Champsons, Fix, czy jakoś tak. Nie umiem wypowiadać. Sommer pod ocenę ogólną. Dobra, co my tutaj mamy? Xavi, dobra, Xavi. New Pick 85888. Vardy. Dobra, co my teraz mamy? Dobra, wezmę tego Skriniara, bo on mi się non stop pojawia. Co my tutaj mamy? Wezmę Milika, bo Polak. Z kogo my tutaj teraz mamy? Christopher Nkunku. Icon Pick. Co my tutaj mamy? Riquelme, 29 obrony. Dobra.
Czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie, już jestem. Bierzemy kolę, bo lubię. 100% random coś. Dobra, ja zamykam oczy. Kurde, dobra, już podpatrywałem ikona, dobra. Jak ja nienawidzę ikon, no dajcie mi coś lepszego. Johan Cruyff? Tak, Cruyff. Dobra. Ło! Dwie ikony. Tylko jedna powtórkowa. Barella, Lucas i Junior Firpo. Dobra, 8-5 special pack. Co my tutaj mamy? Dobra, ja jednak nie będę zamykał oczu. Proszę, coś dobrego oprócz ikony. No nie. A, dobra, Team of the Week. Okej. Portugalia. Manchester City. Bernardo Silva. Okej. Bernardo Silva. Cyk. I nikt nowy oprócz Sornoza i Bernardo Silva. Dobra, co my tutaj mamy? O, coś dobrego. Proszę, nie ikona. Jest. Co to będzie? Andrew Robertson. Bo kto ma taką kartę? Ze Szkocji. Nie, widzowie? <coughs> Dobra, Triple Special Pack. Zimowa karta wieloznaczna, to jest Soul. Jeszcze dwa Team of the Week. Valencia i coś tam dalej było. No, team, dobra. To był ten, no, Guard, coś na, a nie, Cucurella, ale szkoda, że ja go mam. <clears throat> Guardiola. Okej, Foden. Nie, Bellingham. Dobra. Więc bardzo fajnie. Rainbow Pack. Dobra, tutaj niestety mamy Dayot Upamecano. Nowy Gouiri. Team of the Week. Double coś tam pack. Christian Pulisic. Nowy Saul tylko. OP Special Pack. Dobra, mamy walkout. Proszę, nie ikona. No kurde, ikona. Dlaczego? To będzie Ballack, którego... A nie, Schweinsteiger. No ja miałem Ballacka. Dobra, proszę, nie ikona. Dobra, nie, nie ma tego. Co to? Fred. Okej. Special Pack. Team of the Week. Więc przewijam. Mitrović. No, czerwony. Gabriel. Team of the Week pack. Saka. 8-6. Co my dalej mamy tutaj? Dumfries 8-4.
I tutaj będziemy mieli też Dumfries. Dobra, 8 czwórka. Och, dobra, to już się naotwieraliśmy, a więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!